Klasyczna francuska potrawa coq au vin, co oznacza kogut w winie. Ale niestety kogut uciekał nam dzisiaj zbyt szybko, więc dorwaliśmy kurczaka. Do przygotowania możemy użyć różnych części naszego ptaszka. Ja zdecydowałem się na pałki, bo są bardzo wdzięczne i przede wszystkim pyszne. Mięso posypujemy solą, pieprzem, papryką słodką, a także polewamy oliwą i dokładnie nacieramy. Możemy do tego użyć łyżki, widelca lub jakiegokolwiek innego kuchennego przyrządu. Ja uważam, że takim najlepszym przyrządem są własne ręce. Tak przyprawionego kurczaka wrzucamy na patelnię z odrobiną tłuszczu. Pamiętajmy, żeby patelnia była mocno nagrzana. Po około 3 minutach, kiedy mięso nam się zezłoci, przewracamy na drugą stronę i smażymy jeszcze około 3 minuty. Kroimy boczek na drobne kawałki i dorzucamy całość do kurczaka. W międzyczasie kroję pieczarki na wąskie plasterki i podsmażam je na maśle na osobnej patelni. A teraz czas na małe sztuczki magiczne. Do rozgrzanej patelni z kurczakiem dolewam brandy i podpalam. Ta technika nazywa się flambirowaniem, ale jak widzicie, mi niestety wyszedł mały pożar. Ale zaraz się poprawię. No, teraz jest flambirowanie. Kiedy płomienie zgasną, zalewam całość dwoma kieliszkami czerwonego, wytrawnego wina. Gotowanie z winem jest o tyle przyjemne, że od czasu do czasu można je próbować. Więc ochoczo zabieramy się za krojenie białych części dymek, dodajemy je do smażących się pieczarek, obsmażamy delikatnie, po czym całość dodajemy do reszty składników na główną patelnię. I jeszcze czosnek kroimy drobno, dodajemy do sosu, przekrawamy pomidorki koktajlowe na pół i także dodajemy do sosu.
Posypujemy zielonymi częściami grubo pociętej dymki. Wykładamy na talerz i posypujemy szczypiorkiem. Tak przygotowany kurczak jest naprawdę fenomenalny. Pamiętajcie, musicie to zrobić w domu.